Polska do boju!
Te prześliczne poranki,
No śpiewaj, śpiewaj.
sąsiada chodzi wieczór wieczory do swej najmilszej
No. I co jeszcze? No, maleńki.
kochanki. Ona mi rzekła z całego serca, a ja jej róży na wianek.
Tak.
Ona mi rzekła z całego serca, tyś mój najmilszy.
Że mamie w piździe. Kochanek. O, ładnie.
Kochanek, o.
Ładnie, ładnie powiedziane, kochanek.
O, ta końcówka spasowała.
Tak, już,
Zapłacze.
Oj, jak strzał w dziesiątkę.
już. No, no.
No, dokładnie.
Ładnie.
Ale ja to umiem
Ładnie,
<laughs>
śpiewać.
pieronie.
Ładno, pogłaskaj go po, po, po główce, ładne mu włoski.
A, ej, to...
Za, za,
Piękny chuju.
<laughs>
Już cię. Pogłaskam cię potem. A jak nie, jak nie, jak tak.
za, z, z. A, odsłoń mi usta.
A jesteś... Poczekaj. Muszę ci od oczki.
Zapłacze ojciec, zapłacze matka, zapłacze cała rodzina, ale najwięcej to łez wyleje moja najmilsza dziewczyna.
No. A no, na pewno, jak nie, jak tak. No, tak jest.
Ale najwięcej to łez wyleje moja najmilsza dziewczyna.
No. No i co jeszcze? Poczekaj, <laughs> jeszcze. No i dobrze, tak, dobrze. Głupcu.
<laughs> A chuj tam. Trzeba to pożartować to.
No.
No i, i pięknie.
Co, będziesz...
I je, jeszcze jedziemy dalej.
Dalej?
No.
Jedziemy?
No
Jedziemy, bo tu
I, i
jak nie, jak tak.
leci.
jedzie, jedzie, straż ogniowa trąbka gra.
O.
Do remizy kilometry dwa.
I co?
Przyjechali.
Poczekaj.
No a już tam?
Bo troszkę... Ej, włoski się...
Już tam masz?
Włoski,
No.
Przyjechali, jestem przy pożarze.
Włoski się rozjebał się trochę włoski.
E,
To popraw, <laughs> popraw.
Muszę go poprawić.
każdy strażak swoją minę ma.
Aj,
O, o.
oj, ładnie, nie?
Ej.
Niam,
Niam, yummy.
niam, buźka leci. Nie, nie chcę.
Nie, zaśpiewam taką inną piosenkę. Mamusiu,
O kurwa, jak mamusiu mówi. Piękny chuj.
Gdzie, jak to, jak to jest, jak to towarzyszka życiowa, partnerka, a nie mamusieka.
Ale to jest moja kochana.
<laughs> O, to jest.
Zarośnięta trochę.
No.
Tu przyro, przyro, ej,
mamo, ach, mamo ma
No.
przyrosła.
droga, czemu ty zostawiasz mnie?
No właśnie.
Tyś mnie wychowała, tyś mnie kołysała, a dzisiaj zostawiasz mnie.
Ale ładne jest, kudłate, ale ładne.
O, a kudła to, to. Jeszcze nie farbowano, oryginalno.
Tyś mnie wy... Tyś mnie wychowała, tyś mnie kołysała, a
To nie żadno podróba jest, żeby było wiadomo.
Ej, to jest, ej, to jest moja suka jest.
dzisiaj zostawiasz mnie. Tato, ach, tato mój drogi,
Bo peruka,
No.
czemu ty opuszczasz mnie? Ty żeś nad kołyską
peruka, peruka.
No.
nieraz pierdol się, a dzisiaj opuszczasz mnie.
Ej, poczekaj. Już jest, już jest kochana moja kochana cipa.
A kiedy, <laughs> a kiedy będzie ta ślub brali, co?
A jutro.
Ta. A pierścionek zaręczynowy kupiłeś czy nie?
I to ju, ju, jutro idziemy do...
Poczekaj. No i idziemy jutro do, do kupusa.
<laughs> To się ci rozjebały te włosy.
Aj, a,
Po, popraw mu, żeby się trzymały.
aj, ko, kocham ją.
No widzisz.
Kocham ją.
Zobacz, druga kobieta tylko, tylko wyłysiała.
Ja też. Powiem ci, że ja też ją.
Moja kochana,
Suka.
E, spadło, załóż mu to to. <laughs> Załóż mu, spadło.
Suka kocham.
moja kochana, otwórz mi drzwi, bo ja prowadzę dziewczyny trzy, dziewczyny trzy
Buzi, buzi. Mua, mua.
A powiem ci tak, a wyjebane mam, wyjebane mam jak, jak Messerschmitt.
i wdowy dwie.
To.
I w chuj mam.
A, a o tobie nie ma, no.
Polska do boju!